Dostali V A C bana, a więc wam teraz pokażę. Pierwszy to jest Imir, ma zarejestrowane blokady V A C ban na gry jeden, dni od ostatniej blokady trzysta czterdzieści prawie dni. I Żabodaj też youtuber. Jak sobie napiszecie na YouTubie, to tam wam wyskoczy youtuberzy, którzy dostali V A C bana. <clears throat> I tutaj jest trzysta dziewięćdziesiąt jeden dni od blokady V A C ban. To ostatnie blokady. I pierwszy, pierwsza osoba to jest właśnie Nolif, który ma aż dwie blokady. Jedną blokadę ma na C S A, a drugą ma na Garry's Moda. Bo ja go, to jest właśnie, zaprosiłem go i właśnie z nim pisałem. No i to jest właśnie jego profil. Ten drugi, bo ten pierwszy to wiecie jaki ma. To jest ten jego pierwszy, co ten. No widzicie, nawet skinów nie miał, wcześniej miał. Wcześniej miał jeszcze na C S-ie jakieś parę dni temu. No a więc to tyle w tym odcinku. Możecie pisać i jakbyście jeszcze mogli, to możecie jeszcze, jak to się nazywa, wyszli, wysłać link Steam, kto ma V A C bana, o czym zrobić, zalajkować, napisać w komentarzu, jaki chcecie film, czy coś takiego. I z mojej strony to tyle, a więc trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka.